Zapraszam serdecznie do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Dzisiaj chcielibyśmy podzielić się z Państwem może nie najstarszymi dokumentami i źródłami, które przechowujemy w naszych magazynach archiwalnych, ale coś może, co znamy na co dzień. Mianowicie chcielibyśmy pokazać Państwu, jak wyglądała reklama 50 i 100 lat temu. Takie dokumenty również znajdują się w naszym archiwum i o tym opowiemy Państwu dzisiaj i oczywiście również bogato zilustrujemy ten materiał. Zapraszam do oglądania.
W poprzednim odcinku programu pokazywaliśmy, jak wyglądały witryny sklepowe w Starym Koszalinie. To, co się nieodzownie łączy z reklamą, to ogłoszenia. Te zamieszczane były tak jak współcześnie w prasie. W tym odcinku programu pokażemy, jakie ogłoszenia ukazywały się w przedwojennych gazetach dostępnych w Koszalinie. Ich część znajduje się w zasobach Archiwum Państwowego.
Prasa przedwojenna trafiła do nas zaraz po zorganizowaniu naszego archiwum na początku lat 60. Przekazywały nam ją różne instytucje, biblioteki, muzea, na przykład dawne Muzeum Miejskie w Koszalinie, zbiór po tym muzeum do nas trafił, przynajmniej częściowo. Przekazywały nam również osoby prywatne, a niektóre egzemplarze prasy, tak jak na przykład magazyny mody, które również tutaj mamy zgromadzone, trafiły do nas prawdopodobnie przypadkiem, no bo archiwum a moda, no to w sumie jakby jedno z drugim do siebie nie bardzo pasuje.
W zasobach archiwalnych znajduje się nie tylko prasa stricte związana z Koszalinem, ale również ta regionalna.
Głos Pogranicza i Kaszub funkcjonował w latach 1933-1939. Był wydawany w Opolu i był adresowany do polskiej mniejszości narodowej w powiatach pogranicznych ówczesnych Niemiec, ówczesnej Rzeszy, czyli przylegających do Wielkopolski, rejon Złotowszczyzny i obecnych terenów Kaszub. On był redagowany w języku polskim i w zasadzie reklamy komercyjnej w tej gazecie praktycznie nie ma. Natomiast zdarzają się reklamy, można by je nazwać o zabarwieniu społecznym czy narodowościowym.
Ogłoszenia zamieszczane w tym tytule przypominały bardziej apele i odezwy do społeczeństwa niż typowe ogłoszenia prasowe.
Nawiązywały do polskości, nawoływały na przykład Polaków, którzy czytali te gazety, do tego, aby uczyli swoje dzieci w języku polskim, tak, aby kupowali tą gazetę, czyli to w zasadzie też jakiś akcent komercyjny jest, tak, no bo jeśli się nawołuje do kupowania gazety, no to Ktoś za to zapłaci, tak? Ale główny oczywiście nacisk to był położony na uczucia, na poczucie narodowości polskiej.
Jednym z najbardziej znanych tytułów przedwojennej prasy koszalińskiej był Kösliner Zeitung.
Kösliner Zeitung mamy z okresu I wojny światowej, czyli z lat 1914-1918 i z pierwszej połowy, właściwie z drugiej połowy 1942 roku, czyli również z okresu środka II wojny światowej. I te reklamy, które w Kösliner Zeitung z obu tych okresów są oczywiście również komercyjne, ale jakby troszkę na dalszym planie. Stosunkowo dużo jest reklam związanych z okresem właśnie wojennym, czyli nawołującym Niemców do wzmożonego wysiłku na rzecz wojny, tak? Nawołujące Niemców do tego, aby kupowali towary, dzięki którym no, wysiłek wojenny będzie wzmożony, tak? Dzięki tym zakupom będzie można pokonać wrogów i dosłownie w takim nastroju te reklamy są adresowane do ludności niemieckiej, czyli mniej może mają charakter komercyjny, bardziej charakter właśnie taki narodowościowy, społeczny.
Reklamy, od kiedy w zasadzie zaczęły się pojawiać, miały ten sam cel – nakłonić społeczeństwo do zakupów lub określonych zachowań.
Wydaje mi się, że podejście ludzi przedwojennych jest dosyć podobne do obecnych, no sądząc po tym, co my mamy, tak? Mamy tutaj na przykład magazyny mody, tak? No, nam się wydaje trochę dziwne, tak, że w końcu XIX wieku, prawda, magazyny mody już się ukazywały. No, okazuje się, że to wcale nie jest takie dziwne, nawet w kolorze. W końcu reklama rozwinęła się gdzieś w drugiej połowie XIX wieku tak naprawdę. Chociaż wcześniej również bywała, tak? Ale największy rozwój no to jest druga połowa XIX wieku. I w zasadzie ten komercyjny charakter reklamy zawsze przeważał, tak? Czyli związany z handlem, z tym, że ktoś coś chce sprzedać i namawia tą drugą stronę do tego, żeby ten produkt kupiła. No, być może oczywiście forma tej reklamy się zmieniła, ponieważ środki techniczne się zmieniły, tak? Kiedyś internetu nie było, teraz mamy internet, tak? Reklamę tego typu, o której kiedyś oczywiście nawet nikt nie wiedział, że coś takiego będzie istniało.
Na to, jak wyglądały najczęściej ogłoszenia, decydowała dostępna grafika i możliwości gazety, ale również grubość portfeli zamawiających reklamy.
Reklamy są bardzo zróżnicowane. Sądząc po tym, co jest zamieszczane w tych materiałach, które są u nas, to zapewne najczęściej spotykanym kryterium to była zasobność tego, który chciał, aby jego reklamę zamieszczono. Czyli jeśli zapłacił za małą reklamę, to dostał małą reklamę. Jeśli miał więcej pieniędzy, to dostał reklamę na przykład na całą stronę. I to u nas dosyć, dosyć ładnie jest zaakcentowane w tych naszych materiałach.
Przeglądając ogłoszenia w przedwojennej prasie, można się natknąć na prawdziwe perełki.
Jedna z reklam to jest po prostu zdjęcie, na którym pokazano, w jaki sposób kładzie się nawierzchnię ulicy. I to zdjęcie służy razem z opisem jako dosyć oryginalna, jak na tamte czasy, reklama firmy, która sprzedawała urządzenia właśnie do nakładania nawierzchni ulic i do prac właśnie tego typu budowlanych. W Kösliner Zeitung z 1916 roku jest dosyć oryginalna reklama, mianowicie sprzedaży map teatrów wojny, czyli map poszczególnych frontów. No, dzisiaj wydawałoby się troszeczkę dziwne, tak? No, szpiedzy w końcu, prawda, tylko czekaliby niby na takie materiały, no ale być może tego typu mapy no, nie były zbyt związane z jakimiś wojskowymi urządzeniami. W każdym razie proponuje się w tej reklamie sprzedaż map frontu wschodniego, frontu zachodniego, frontu bałkańskiego na przykład, tak? I dokładnie się wskazuje, jaki obszar taka mapa obejmuje.
Kösliner Zeitung była gazetą ogólnie dostępną i chętnie czytaną przez przedwojennych mieszkańców Koszalina.
I nie badaliśmy, tak, jakie były średnie zarobki przedwojennych koszalinian i czy cena takiej gazety rzeczywiście była dla nich jakimś obciążeniem. Ale zapewne gazetę można było poczytać również w bibliotece na przykład, tak? I tu pewnie większa ilość koszalinian w ten sposób mogła z takiej gazety skorzystać, nie musiała jej wcale kupować.
Część ogłoszeń w czasach przedwojennych umieszczana była w adresbuchach.
To jest księga adresowa. No w zasadzie w Polsce obecnie nie ma czegoś takiego wydawnictwa. To jest po prostu księga, do której wpisywano mieszkańców, dorosłych mieszkańców ówczesnego Koszalina. I to była księga adresowa, która była odnawiana co roku. Czyli to było takie wydawnictwo ciągłe, coroczne. No i reklama w takim wydawnictwie na pewno musiała nieco kosztować. Ciekawostką jest to, że w tych księgach adresowych można spotkać reklamy na przykład z polskimi nazwiskami. Oczywiście nie jesteśmy pewni, czy polskie nazwisko to znaczyło, że to był Polak, bo w sumie przecież w Polsce przecież mamy również tyle nazwisk o brzmieniu niemieckim, a to są Polacy, tak? No natomiast sam fakt, że jest to typowo polskie nazwisko, no świadczy o tym, że mogli to być Polacy, którzy zamieszkali w Koszalinie.
O powojennej prasie i reklamach, które w niej zamieszczano, w kolejnym odcinku programu już za 2 tygodnie.